Cześć, witaj. Przychodzę Ci dzisiaj opowiedzieć o dwóch rzeczach, które są ze sobą spójne i zagrały dzisiaj dla mnie i chcę się nimi z Tobą podzielić. Pierwsze to jest film Rzeka, na którym byłam w kinie dzisiaj. On jest w kinach od dziesiątego lutego i można w tym miesiącu pójść i go zobaczyć i bardzo polecam. I za chwileczkę o nim Ci powiem więcej, o co chodzi i dlaczego o nim mówię. A druga rzecz to jest Krąg Kobiet, który odbędzie się w piątek w Ogrodzie Kreacji w Gdyni. Dlaczego te dwie rzeczy są ze sobą spójne? Dlatego, że ten film Rzeka, on opowiada o tych wszystkich rzekach na naszej planecie Ziemia, na żyjącej istocie, jaką jest Ziemia, i o tamach, które pobudowaliśmy na tych rzekach, o tej całej kontroli, którą my jako ludzie manifestujemy, kreując koryta rzek i tamując ich przebieg. I przez to rzeki nie mogą swobodnie płynąć, nie mogą żyć prawdziwie w swojej dzikości, nie mogą zasilać całej ziemi, niosąc ze sobą minerały, właściwości, rośliny, zwierzęta, które płyną wraz z rzekami w odpowiednie miejsca na całej ziemi. Kiedy my stawiamy tamy w jednym miejscu, regulując tam w naszym mniemaniu, ludzkim mniemaniu, regulując wody, na przykład zapobiegając powodziom, w innym miejscu na planecie Ziemia przestaje na przykład woda istnieć w ogóle i umiera tam życie i cały system zaczyna być rozregulowany, chociaż na początku nam się wydawało, że regulujemy go w odpowiedni sposób. Tak naprawdę kontrolujemy. I ten film bardzo, bardzo mnie dotknął. Ja przepłakałam tam ponad godzinę cały czas. Czułam w swoim systemie, że to samo ma miejsce w moim ciele, że u mnie też ta rzeka życia, też ży- ży- wody życia we mnie, cały system emocjonalny, bo tym są rzeki naszego ciała, jest poblokowany, są takie właśnie tamy i ta prawdziwa dzikość, płynność nie wydarza się w pełni tak, jak powinna i to całe ciało nie jest w odpowiedni sposób odżywione, dotlenione. Bardzo przeżyłam ten film i bardzo go polecam. On jest przepiękny, zarówno na poziomie kolektywnym, bardzo dużo pokazuje, jak i na poziomie właśnie indywidualnym możemy wiele dla siebie wynieść z tego filmu. I tym samym e, zupełnie intuicyjnie jakiś czas temu zaprosiłam do, na krąg. Ja prowadzę takie kręgi w cyklu Kobiece Piękno. To są kręgi, które odbywają się raz w miesiącu w Ogrodzie Kreacji w Gdyni. I ja zaprosiłam gościnię, bo zawsze na tych kręgach jest jakaś gościni, którą jest Kamila Kreft. Kamila Kreft to jest kobieta, która pracuje z oddechem.
Różnego typu praktyki oddechowe stosuje w swoim życiu i też dzieli się tym w swojej pracy. Ja zaprosiłam Kamilę, byśmy poprowadziły taki krąg razem dla kobiet, który będzie dedykowany odżywieniu tych nasion życia w nas. Bo teraz jesteśmy w takim czasie między Imbolc, czyli drugim lutym, a pierwszym dzień wiosny, dwudziestym pierwszym marca. To jest taki czas, kiedy zima jeszcze się nie skończyła, a wiosna jeszcze się nie narodziła. Takie przedwiośnie, a nawet jeszcze nie przedwiośnie, jeszcze, jeszcze wiele tego życia sobie drzemie w nas i w naturze, i ta hibernacja się wydarza, i te nasiona życia, tak jak roślin, tak i w nas nasiona inspiracji, nasiona życia, one sobie tam drzemią, kompostują się. A niektóre z nich już pragną się przebudzić, tak jak w naturze obserwujemy, że już niektóre rośliny, niektóre drzewa wypuszczają pierwsze pąki. To samo zadziewa się w naszych ciałach, jeżeli jesteśmy z tym w kontakcie, jeśli jesteśmy podpięci, ja to mówię, no jeżeli jesteśmy w kontakcie z cyklami życia i z naszą własną cyklicznością, to możemy to poczuć, że to samo wydarza się w naszych ciałach. Ja to wyraźnie czuję i czuję, że niektóre inspiracje, niektóre y, takie nasiona inspiracji we mnie jeszcze pragną drzemać, a inne już pragną się przebudzić. I ten krąg w piątek, który będzie miał miejsce, nazwałam go właśnie dotlenienie, dotleńmy nasiona życia w naszych ciałach, bo czuję, że to jest ważne, by wejść teraz w głąb swojego ciała i poddychać do tych nasion, które sobie drzemią w naszym ciele, by je odżywić, by je dotlenić, by dać im energię i świadomość też tam posłać wraz z oddechem, by one mogły narodzić się na wiosnę. To brzmi wszystko tak metaforycznie, ale to prawdziwie działa i zadziewa się w naszych ciałach. Ja w ogóle jestem mocno ostatnio w temacie cykliczności, o czym powiem więcej na samym końcu, ale jeszcze wracając do tego kręgu, bardzo Cię na niego zapraszam. Te kręgi są bezpłatne. Moja praca jest bezpłatna, ja je organizuję, ponieważ chcę stworzyć takie środowisko kobiet, które się spotykają regularnie raz w miesiącu, po to, by się wymienić doświadczeniem, wymienić się tym, co żywego, co u nas się zadziewa, jak przeżywamy to, co się dzieje w nas i w naturze, i w życiu, w codzienności, ale też by właśnie powstała taka przestrzeń, gdzie możemy czegoś nowego się nauczyć. I dlatego zawsze zapraszam gościni, jakąś kobietę, która zajmuje się danym obszarem holistycznego uzdrawiania i ona dzieli się sobą, swoimi darami w postaci mini wykładu czy mini warsztatu. I teraz to będzie właśnie Kamila Kreft z praktyką oddechową. Więc taki krąg, on wygląda tak, że jest tradycyjnie krąg, dzielimy się tym, co żywego, ta kobieta, która oczywiście czuje, nic nikomu nikt nie każe, tak jak czujesz, możesz się otworzyć na tyle, na ile masz ochotę, albo po prostu słuchać sobie w ciszy i, i dzielić się swoją obecnością w tym spotkaniu. Potem robimy sobie taką przerwę, herbatka, ciasteczko, owoc i potem robimy sobie razem tą praktykę, uczymy się czegoś nowego.
I potem znowu krąg, a na koniec jest kiermasz i wymiana ciuchowa, więc wszystkie kobiety, które mają, robią rękodzieło, coś własnymi rękami i wszystkie kobiety, które mają do oddania jakieś ciuchy, które może dla Ciebie są już stare, a dla innej kobiety byłyby nowe, świeże i fajne, to można to wszystko przynieść na ten krąg i później właśnie po kręgu wymieniamy się, dzielimy się swoimi dobrami, swoimi darami. Więc to jest takie spotkanie w kobiecości dla kobiet, od kobiet. Jedyna prośba jest taka, by uiścić donację dobrowolną w takiej wysokości, w jakiej czuję, żebyśmy mogły pokryć koszta, koszta przyjazdu gościni i koszta e, przestrzeni, czyli siedziby Fundacji Ogród Kreacji. I tutaj się spotykamy w Gdyni, można się zapisać. Tutaj pod tym filmikiem jest link do zapisu na ten krąg. E, Jeśli teraz w piątek Ci nie pasuje, to zapraszam Cię w kolejny piątek za miesiąc. Zawsze w piątek o siedemnastej, od siedemnastej do dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pierwszej te kręgi trwają. Myślę, że to jest naprawdę piękna okazja, by po prostu przyjść, spotkać się, pobyć w innym środowisku, nawiązać nowe przyjaźnie, wymienić się kontaktem, wymienić się doświadczeniem, wymienić się na poziomie mentalnym, emocjonalnym, tym, co w nas żywego, ale też wypić ciepłą herbatę, po prostu pobyć wśród kobiet. To samo, to też jest dobre, to jest naprawdę wzmacniające, inspirujące, by być w przestrzeni z innymi kobietami. Zapraszam Cię serdecznie na ten krąg. Jeżeli masz ochotę dołączyć, to poniżej możesz dokonać zapisu i po prostu przybądź. I ostatnia taka rzecz jest to właśnie, że cykliczność jest dla mnie ostatnio bardzo, bardzo ważna. Czuję, że otwiera się przede mną jakiś taki nowy rozdział integrowania wszystkich etapów cykliczności. Ja do tej pory dużo mówiłam o miesiączce, o tym czasie, kiedy jesteśmy w krwawieniu, kiedy właśnie ta energia jest do wewnątrz, kiedy łączymy się z takim archetypem tej, która wie, takiej wewnętrznej też szamanki, ale są też te inne wszystkie etapy, które są tak bardzo ważne w cyklu życia. Lato, jesień, wiosna, zimo, zima, dziecięcość, nastolatka, dojrzałość i mm, starszyzna, dzień, poranek, dzień, popołudnie, noc, owulacja, faza folikularna, menstruacja i faza lutearna. Ta cykliczność jest wszędzie w nas i czuję w sobie takie wołanie, taką potrzebę, by zintegrować, by uczyć się tego, by to rozpoznawać dla siebie poprzez praktyki z ciałem, poprzez śpiewanie, poprzez czytanie, poprzez zrozumienie też, na czym ta cykliczność polega i jak ja mogę jej, jej być bliżej. I ostatnio odbył się warsztat, który nazwałam Zrób to, co możesz, najlepiej jak potrafisz, używając tego, co masz. To był warsztat taki jednodniowy, online, wzięło w nim udział trzynaście kobiet. Piękne spotkanie w kręgu kobiet i właśnie tam mówiłyśmy o cykliczności i o tym, jak ważne jest to zanurzanie się w siebie i naprawdę zatrzymanie się po to, by potem można było się wynurzyć.
I czuję, że to jest na tyle ważny temat, że pragnę powołać taki dłuższy program w kręgu kobiet właśnie, gdzie będziemy mogły się uczyć siebie na fali tej cykliczności. Będzie, będą pieśni, pieśni opiekuńcze, będą, będzie praktyka Qigong, to będzie piękny proces i o tym niedługo nagram tutaj wideo specjalnie o tym programie i mam nadzieję, że Cię w nim spotkam, bo będzie to piękna przygoda, naprawdę piękna przygoda. Czuję, że taka, no coś takiego, co długo się we mnie rodziło i bardzo cieszę się, że mogę to powołać dla siebie, dla Ciebie, jeżeli będziesz miała ochotę. Więc to tylko taka zajaweczka. Jutro będę na Instagramie z live'em, więc jeżeli masz ochotę, to zapraszam też tam. Tam częściej się dzielę sobą, częściej jestem. I z całego serca zapraszam na Krąg Kobiet w piątek. Jeżeli nie ten, to, jest, to te kręgi się nazywają kręgi kobiet w, w, w cyklu Kobiece Piękno. One mają zawsze inny tytuł, w zależności od tego, o czym jest krąg, ale cykl się nazywa Kobiece Piękno. Więc te kręgi będą się odbywały raz w miesiącu i kiedykolwiek zapragniesz, możesz wejść do mnie na stronę, wejść sobie w kręgi kobiet, Kobiece Piękno i tam znajdziesz informacje o najbliższym kręgu w tym cyklu. Bardzo ciepło Cię zapraszam. Pozdrawiam.